Moja Oleśnica kropka p l.
Dwa, jeden, to ruszyły! No i od początku na
Witam serdecznie wszystkich podczas odbywających się już po raz dwudziesty dziewiąty raz Międzynarodowego Biegu Ulicznego o memoriał Bogusława Psujka w Oleśnicy.
Tak, czyli pistolet zadziałał, nabój również sprawnie jeden, już następny będzie ok. No czasem się tak zdarza z tymi nabojami, które, które, które mają jakieś drobne wady, ale na to my już wpływu nie mamy.
Ślicznie dziękujemy wszystkim sportowcom za tak liczne uczestnictwo w naszym biegu.
No więc chłopcy na trasie biegu.
Jak wiadomo, każda impreza kojarzy się z, z odpowiednim budżetem. Na ile, na ile budżet pozwala, tak imprezy są organizowane. Ale żeby się w ogóle one odbyły, to bardzo dziękujemy za współudział, za pomoc Urzędowi Miasta Oleśnica, Starostwu Powiatowemu Oleśnica i Gminie Oleśnica oraz wszystkim wspaniałym naszym przyjaciołom. Dzisiaj ślicznie wszystkim dziękuję, sportowcom życzę udanych występów, dobrych wyników, a wszystkim kibicom bardzo serdecznie dziękuję za kibicowanie na trasie.
Na trasie są gimnazjaliści, chłopcy. Za chwileczkę poprosimy policjantki i policjantów na linię startu. Jeszcze chwileczkę, niech to się tam przeleci ta czołówka, żeby nie było kolizji.
Za rok będziemy mieli jubileuszowy trzydziesty, także tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie wszystkich ludzi dobrej woli zapraszam do współpracy, a sportowców do udziału. Obiecujemy, że ten trzydziesty bieg no, będzie o wiele bardziej uatrakcyjniony, bo już od jutra będziemy się starać o większy budżet, no, żeby taka impreza była bardziej uniosła.
Moja Oleśnica kropka p l.